Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym pokazać Ci, jak zrobić taką czapkę ściegiem tunezyjskim. Czapkę zrobiłam z włóczki akrylowej, szydełkiem 4 mm, szydełkiem tunezyjskim, ponieważ jest to wzór tunezyjski, prawe oczko tunezyjskie. Czapka w obwodzie ma 50 cm, również do 54-6 rozciąga się bez problemu. Szydełko tunezyjskie będzie jak najbardziej wskazane. Więc jeśli masz ochotę ze mną zrobić taką czapkę, zwykłą czapkę, to zapraszam Cię do wspólnej pracy. Najpierw przygotuj sobie ściągacz na szerokość 4 oczek i 48 rzędów. Jak wykonać ściągacz? Ściągacz to nic innego jak tylko półsłupki. Robimy sobie na raz, dwa, trzy, cztery oczka. Oczywiście jedno dodatkowe na rozpoczęcie drugiego rzędu. Przerabiamy sobie półsłupki. Jedno oczko na rozpoczęcie kolejnego rzędu. Odwracamy i drugi rząd wkłuwamy się za tylną pętelkę poprzednich oczek. I znów jedno oczko dodatkowe, odwracamy i przerabiamy znów półsłupki za tylną pętelkę poprzednich oczek. Jak tworzy nam się ściągacz, taki jak tutaj. Tak musisz zrobić 48 rzędów. Ja pokażę Ci tylko fragment na razie. I przerobię sobie jeszcze tylko ostatni rządek tego fragmentu. Pokażę Ci, co robić dalej. Najlepiej teraz jest zmienić szydełko, jak będziemy oczywiście mieć robótkę dłuższą.
Ponieważ teraz musimy rozpocząć rząd oczek tunezyjskich, prawych oczek tunezyjskich. Wkłuwamy się w tym celu tutaj, naciągamy nitkę, tutaj mamy też oczko, naciągamy tu, tutaj, tutaj, znowu tutaj. W konsekwencji tego, gdy zrobisz 48 rzędów naszego ściągacza, wkłuwając się w ten sposób, jak ja tutaj pokazałam, uzyskamy 72 oczka, które będziemy przerabiać jako prawe oczka tunezyjskie. I popatrz jak, gdy mamy już na szydełku nitkę, teraz rząd powrotny musimy zrobić, czyli załapujemy nitkę w ten sposób i przeciągamy przez dwie pętelki. Tak powstanie nam pierwszy rząd ściegu tunezyjskiego, ale to jest dopiero uniwersalny taki rząd, od którego zaczynamy każdy ścieg tunezyjski. Żeby nam wyszło prawe oczko tunezyjskie, zobacz, co teraz musimy zrobić. Wkłuwam się w środek każdego oczka w ten sposób, przeciągając nitkę i naciągając ją na szydełko. W środek i przeciągam i naciągam na szydełko. I tak każde oczko przerabiamy tak samo. Ostatnie oczko musimy wkłuć się w ten sposób i zrobić takie oczko łańcuszka. Nawijamy nitkę i przeciągamy przez dwie pętelki. W ten sposób zaczyna nam się tworzyć wzór z prawego oczka tunezyjskiego.
Ponieważ ściegi tunezyjskie widać dopiero po kilku rzędach, ja zrobię Ci jeszcze rząd kolejny, czyli wkłuwamy się pomiędzy oczka i naciągamy nitkę na szydełko. Ostatnie oczko przeciągamy w ten sposób, robimy oczko łańcuszka i naciągamy nitkę na szydełko, przewlekamy przez dwie pętelki i powstaje nam ścieg. W ten sposób zrób 14 rzędów. Tak, prawym oczkiem tunezyjskim już po zrobieniu ściągacza. I jak już będziesz miała gotowe te 14 rzędów, musimy zacząć zwężać naszą czapkę. Więc nawlekamy normalnie naszym ściegiem włóczkę na szydełko. Mamy już pętelki na szydełku. Teraz musimy, zwężając, popuszczać na przemian po dwa oczka i jedno. A więc popuszczamy dwa oczka i jedno. Dwa i jedno. Znowu dwa i jedno. I tak na przemian. Czyli to jest nasz 15. rząd.
I w ten sposób czapka zaczyna nam się zwężać u góry. Musimy przerobić tak 7 rzędów. Teraz tutaj, gdzie przerabiałam dwa oczka razem, wkłuwam się w to drugie, przeciągając nitkę. To było pojedyncze, więc normalnie, a tutaj w to drugie. I tak na przemian, pojedyncze i w to drugie, pojedyncze i w to drugie. Cały czas wkłuwamy się w środek oczek. Robiąc rząd powrotny, znowu będę zwężała w ten sam sposób, tylko w innej kolejności. Tak jak zwężałam dwa oczka, potem jedno, dwa i potem jedno. Teraz będę zwężała odwrotnie. Jedno oczko, dwa razem i tak na przemian. I ostatnie oczko, czyli teraz w rzędzie powrotnym przerabiamy 1 i dwa razy. 1, 2, 1, 2, 1 i 2. I w ten sposób powstaje nam zwężenie czapki. Zrób jeszcze 5 takich rzędów, w których zwężysz nasz ścieg. Powstało nam już zwężenie czapki. Teraz musimy czapkę zszyć. Ja ją zszyję na wewnętrznej stronie. Normalnie oczkami ścisłymi, czyli tutaj ostatnie i pierwsze oczko naszej robótki. Przekładamy szydełko przez tutaj oba rzędy, obie warstwy.
I tak w ten sposób zszywamy do końca. Tym sposobem nasza czapka jest gotowa. Dziękuję Ci bardzo za wspólnie spędzony czas. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz zapraszam Cię na tutorial na komin jako komplet do tej czapki. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie.